szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piotr się kłania z tej strony. Witam serdecznie widzów, czytelników, słuchaczy Forex Klubu. Piątek i Non-Farm Payrolls, czyli dzień pod znakiem danych z amerykańskiego rynku pracy, gdzieś tam w tle dane z kanadyjskiego rynku pracy również. My zajmiemy się dolarem. A praktycznie wszystko mamy na stole, na tacy, jeśli chodzi, jeśli chodzi o dzisiejsze, dzisiejsze wydarzenia. A z perspektywy dolara, to, na co warto zwrócić uwagę, to kwestia obrony jednego z poziomów, o których sobie rozmawialiśmy. Patrzymy w tej chwili na wykres indeksu dolarowego, czyli a nie kwestia domknięcia luki pomiędzy poprzednim piątkiem i wtorkiem nie, nie miała miejsca. Tu przypominacie sobie, o czym mówiliśmy, to to sobie usuniemy. Nie było też obrony górnego swingu wybitego, to sobie też usuniemy. No i wzięliśmy sobie kwestię konsolidacji, pięćdziesiąt procent tej konsolidacji, a plus kwestie związane z potencjalną strefą popytową i to wszystko w dniu wczorajszym zadziałało. Można się było spodziewać tego miejsca, chociażby przez przełożenie najcięższego składnika, jakim jest, jakim jest euro, euro-dolar. I teraz na euro-dolara sobie już przejdziemy, tak? Gratulacje dla wszystkich, którzy uważnie słuchali i wykorzystali kwestie związane z eurodolarem w dniu wczorajszym, zwłaszcza jeśli chodzi o złamany swing i zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o zachowanie się eurodolara wcześniej dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego sierpnia. Dla tych, którzy, dla tych, którzy nie, e, nie zdołali podpiąć się pod eurodolara, za chwilę sobie powiemy, jak to może wyglądać <clears throat> z perspektywy, z perspektywy payrollsów, czyli tak zwany intraday trading. Myślę, że nie ma co się napinać i próbować zostawać z pozycjami na weekend. Sporo rzeczy miało miejsce. Jeśli chodzi o dolara i co zaliczyć można na plus, a to znowu zwolennicy dużych cięć, jeśli chodzi o Fed, dużych cięć stóp procentowych dostali wczoraj po twarzy, bo zarówno i A D P, jak i I S M dla usług biły tutaj na głowę. Oczywiście A D P musi zostać potwierdzone dzisiaj payrollsami. Ciekawostka, z którą mieliśmy wczoraj do czynienia, a to oczywiście, jak, znaczy nie tyle ciekawostką była znowu aktywność prezydenta Trumpa na Twitterze, ile, ile to, co napisał na temat rynku pracy, a w takim wolnym tłumaczeniu znowu świetne dane z rynku pracy, tak? A I wszyscy odebrali to jako przeciek w związku z payrollsami. A <laughs> tam później, e, później administracja próbowała e, to prostować, że nie, że to do, dotyczyło, dotyczyło właśnie A D P, tak? No i pytanie za sto punktów, czy rzeczywiście to był przeciek, tak zwany leak, a, i, i czy, czy te dane z rynku pracy będą dobre. Jeśli to był przeciek, i teraz najważniejsze dla nas z perspektywy rynku, rynku walutowego, bo jeśli to rzeczywiście prezydent Trump e, potwierdził, że te dane, sam headline, tak, nagłówek, o, przybyło tyle miejsc pracy, a, to, to uwaga, to może być w cenach, dlatego być może ten dolar był tak mocny w dniu wczorajszym w końcówce dnia. Uwaga na to. To, co my potrzebujemy z perspektywy rynku walutowego, jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach i to, co zawsze powtarzam, patrzcie na zarobki. Patrzcie na zarobki. W środowisku niskiej inflacji tam to jest ten, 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 ten szczególik, na który warto, warto zwrócić uwagę. Jeśli jeszcze taka uwaga ode mnie, jeśli ktoś gdzieś tam w ramach własnych, własnych analiz, czy gdzieś tutaj posiłkując się tym, o czym sobie rozmawiamy, czy wykorzystał już raz euro dolara, czy, czy wykorzystał złoto wczorajsze na przykład, a tam mieliśmy potknięcie na funcie krótkim, ale generalnie rzecz biorąc ten tydzień nie był zły, nie roztrwoncie tego, być może co niektórzy rozpoczną weekend wcześniej. W każdym bądź razie, jeśli ktoś będzie miał ochotę na tego etka w, w ramach payrollsów, czy nawet jeszcze przed payrollsami popatrzeć, to kwestie, kwestię powrotu e, ewentualnie w rejon e, powyżej dziesięć pięćdziesiąt pięć. To jest poziom, e, poziom, który w dniu wczorajszym wyciągał nas na tutaj nowe maksy. W związku z czym ta podstawa tutaj dziesięć pięćdziesiąt pięć a i to, co wybijaliśmy, czyli podstawa tutaj w okolicach dziesięć, dziesięć sześćdziesiąt pięć. Teoretycznie to mogłyby być poziomy, którymi warto byłoby się zainteresować. Oczywiście stopy musimy mieć, stopy musimy mieć mimo wszystko powyżej, powyżej maksów. Spróbujmy to dopasować, czy się da z perspektywy wykresu dwugodzinowego, gdzie te stopy e, powinny być. Ja myślę, że nawet tutaj powyżej, e, powyżej tych poziomów, w tym wypadku mówimy o okolicach, e, o okolicach jeden jedenaście. Trochę wysoko, trochę ciężko może być, a, ale w związku z tym e, im ciaśniej uda nam się w tego etka wejść, a, tak, tym, tym ten stop będzie, e, będzie węższy. A, I ile rynek, ile rynek do spodu może nam dać? Myślę, że mamy ciekawą pulę związaną ze stop lossami w tym miejscu w okolicach dziesięć piętnaście. Ok? No i myślę, że niedźwiedzie będą próbowały utrzymać swoje, tak? Czyli domknąć tydzień pod jeden dziesięć. A oczywiście im bliżej końca, końca sesji, jeśli ten plan będzie realizowany, bo my możemy być kompletnie powyżej jeden jedenaście, tak, na koniec dnia, ale jeśli plan byłby realizowany, to myślę, że obserwacja, zwłaszcza w, w okolicach po dziewiętnastej czasu polskiego, jeśli dolar będzie się umacniał po payrollsach i to, to umocnienie będzie trwało non-stop, to będzie jeszcze jedno nadbicie, tak, w okolicach dziewiętnastej, dwudziestej, warto o tym pamiętać. A, I wtedy być może, być może próbować podpiąć się pod realizację zysków. Przypominam, z wyższego horyzontu czasowego niedźwiedzie targetują jeden osiem i lukę po wyborach we Francji. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.